Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj kolejny filmik z funkcji wykładniczej. Przygotowałem trzy zadanka, takie równania z parametrem, które rozwiążę z wykorzystaniem wykresu funkcji wykładniczej. Pierwszy z tych zadanek: zbadaj liczbę rozwiązań równania w zależności od parametru m. Czyli m jest parametrem, x tutaj jest niewiadomą. W zasadzie jeśli mamy równanie z parametrem, no to zawsze najlepiej, jeśli tylko by się udało, rozwiązać je graficznie, czyli wszystko, co zawiera x, nie wiadomo, dajemy na jedną stronę, a parametry na drugą. I rysujemy wykres, który jest na stronie lewej, natomiast na stronie prawej, jak będzie tylko parametr, czyli jakaś liczba, no to to jest funkcja stała, czyli wykresem jest prosta, równoległa do osi O X. No i łatwo stwierdzić, ile punktów wspólnych będzie miał dany wykres z prostą, równoległą do osi O X. Tutaj jest tak od razu, mamy jakąś funkcję na lewej stronie, a na prawej jest funkcja stała, bo m to jest jakaś liczba rzeczywista. Czyli wystarczy tylko troszkę przekształcić, w ogóle zapiszę, że lewa strona to jest jakaś funkcja f od x, cztery razy dwa do x minus jeden, natomiast prawa strona to jest funkcja g od x równa się m. To jest g od x, tu nie ma x, czyli to jest funkcja stała. Wykresem będzie zawsze jakaś prosta, równoległa do osi O X, w zależności od tego, co wstawię za m. W tym wzorku jeszcze ta czwórka troszkę przeszkadza. Zapiszemy dwa do drugiej razy dwa do wartość bezwzględna z x minus jeden. Mnożę teraz potęgi o tych samych podstawach, przypisuję dwójkę i wykładniki dodaję. Wartość bezwzględna z x minus jeden i dodać dwa. Czyli tak, wykres takiej funkcji trzeba namalować. No i najpierw namalujemy wykres funkcji dwa do x, wykres funkcji wykładniczej. Następnie wykres funkcji dwa do x plus dwa. Tutaj dam wartość bezwzględną, miejsce x i plus dwa i ostateczny wykres dwa do x minus jeden pod wartością bezwzględną i dodać dwa. Jeśli to pierwsze to jest f od x, to to co, co to jest to drugie? W miejsce x daję x plus dwa, czyli ta druga funkcja jest w postaci f od x plus dwa. Czyli te pierwszy, ten pierwszy wykres przesunę o wektor minus dwa i zero.
I to się staje nowym f od x. I co to teraz jest ten wzorek w stosunku do poprzedniego? Teraz zamiast x daję wartość bezwzględną z x, czyli ta kolejna funkcja w stosunku do poprzedniej to jest f od wartość bezwzględna z x. Takie przekształcenie też znamy. I to jest nowy f od x i ten ostatni w stosunku do poprzedniego w miejsce x daje x minus jeden. Czyli ten, ta ostatnia funkcja w stosunku do poprzedniej to jest postać f od x minus jeden. Czyli przesuwam wcześniejszy wykres o wektor jeden i zero. No i będziemy szkicować teraz te wykresiki. Pierwszy wykres to jest dwa do x. Za x dajemy zero, to zawsze jest jeden. Dla dwójki będzie cztery. I to jest ten pierwszy wykresik. Teraz przesuwam go w lewo o dwie jednostki. Czyli ta asymptotka zostanie, ta jedyneczka gdzieś tutaj. Jak za x dam zero, to mam dwa do drugiej. Czyli dla zero jest cztery. Teraz tu mam czwóreczkę. Kolejny wykresik. Teraz mam f od wartość bezwzględna. Czyli to, co na x-ach ujemnych, czyli to wszystko się kasuje. To od czwóreczki zostaje i odbijam symetrycznie względem osi O Y. I tutaj mamy już ten trzeci wykres. I ostatni to przesuwamy poprzedni o wektor jeden, zero, czyli w prawo o jeden. Czyli tutaj był, był punkt zero, cztery, to przejdzie na jedyneczkę, tutaj na cztery. Gdybyśmy za x dali zero, to tu jest jeden, jeden plus dwa to jest trzy, dwa do trzeciej to jest osiem. Czyli gdzieś tutaj wejdzie mniej więcej na ósemeczkę i tutaj na dole jest czwóreczka. Jeszcze mogę sprawdzić, czy punkt jeden i cztery leży na początkowym wykresie. Jak dam tutaj jeden, to tu jest zero, dwa do zerowej to jest jeden, czyli zostaje cztery. No i tu jest ten ostateczny już wykres. I teraz pytanie, ile ten wykres będzie miał punktów wspólnych z prostą y równa się m. Jeśli to m będzie poniżej czwórki, no to te wykresy nie mają punktów wspólnych. Czyli jeśli m należy od minus nieskończoności do cztery, no to równanie ma zero rozwiązań.
Teraz jeśli to m będzie równe cztery, to ta prosta dotknie tylko w jednym punkcie ten wykres, czyli dla m równego cztery będzie jedno rozwiązanie, a powyżej czwóreczki przetnie już w dwóch miejscach, czyli równanie będzie miało dwa rozwiązania, czyli dla m należącego do przedziału od czterech do nieskończoności będą dwa rozwiązania. Czyli to wyjściowe równanie może mieć zero rozwiązań, jedno albo dwa, przy takich tutaj wypisanych parametrach m. Drugie zadanko. Też będzie dyskusja równania. Przeprowadź dyskusję liczby rozwiązań równania z parametrem m. Czyli jest równanie z niewiadomą x, m jest parametrem i ile to równanie może mieć rozwiązań w zależności od parametru m. Tak jak w poprzednim zadanku, to co z x już mam na stronie jednej, na prawej jest tylko liczba, więc wykresem funkcji na prawej stronie będzie prosta równoległa do osi O x, a lewą stronę przepiszę dwa do wartość bezwzględna z x minus dwa plus x. Tutaj będzie jakaś, jakiś wykresik, a strona prawa to jest g od x równa się m kwadrat. To nie jest żadna funkcja kwadratowa, tu nie ma x. Cokolwiek za m wstawię, podniosę do kwadratu, będzie jakaś tam liczba rzeczywista i wykresem będzie prosta, równoległa do osi O x. Teraz tylko jak namalować ten wykresik. Tego wykresiku się nie da namalować z przekształceń wykresu, więc pozbędziemy się wartości bezwzględnej, korzystając z definicji wartości bezwzględnej, czyli mamy dwa przypadki. To, co pod wartością bezwzględną jest większe lub równe zero, lub to, co pod wartością bezwzględną jest mniejsze od zera. I jakie będą wtedy wzorki? F od x to się równa dwa do potęgi, tu też f od x to się równa dwa do potęgi. Jeśli x plus dwa jest nieujemne, to wartość bezwzględna z x plus dwa, znaczy, przepraszam, z x minus dwa to jest dalej x minus dwa i dopisuję plus x, czyli będzie dwa x minus dwa. Czyli w wykładniku będzie dwa x i minus dwa. A w tym przypadku x minus dwa jest ujemne, czyli wartość bezwzględna to jest minus to wyrażenie, minus x minus dwa. I dodajemy x, czyli x się zredukują i zostanie tylko dwójeczka, czyli dwa do drugiej. I tu już mam czwórkę, a tutaj jeszcze w wykładniku dwa wyłączę przednawias, żeby było łatwiej namalować wykresik.
Czyli zapiszemy wzór używając o, jednego zapisu z literką f. Tutaj jak dwa wyłączę przed nawias, jak mam dwa do dwa x minus dwa, wyłączam dwa przed nawias, to będzie x minus jeden. I teraz mam dwa do drugiej i to jeszcze do x minus jeden, czyli cztery do x minus jeden. To będzie pierwszy wzorek, czyli f od x to jest cztery do x minus jeden, a tutaj dwa do drugiej, czyli cztery. Z tym, że pierwszy wzór obowiązuje dla x-ów większych lub równych dwa, x większe lub równe dwa, a drugi dla x-ów mniejszych od dwa. I to będzie wykres funkcji, która jest na lewej stronie tego równania. Namalujmy ten wykresik w jednym układzie współrzędnych. Y, x. Dla x równego dwa damy dwa minus jeden to jest jeden, cztery do pierwszej to będzie cztery. No i tutaj dla dwójki też jest cztery, czyli zaznaczmy sobie mniej więcej punkt dwa, cztery i y równa się cztery. Te prosto malujemy tylko dla x-ów mniejszych od dwa. Tu jest dwójka, tu będzie czwórka, y równa się cztery. Ten punkt się połączy, a tutaj mamy funkcję cztery do x, czyli krzywa wykładnicza i przesunięta o jeden w prawo. I ona na ten punkcik sobie tutaj wejdzie. Tej dolnej części nie maluję, tylko to, co tutaj zostaje. I to już jest wykres funkcji, która jest na lewej stronie tego równania. I patrzymy, ile punktów wspólnych może mieć prosta równoległa do osi O X z tym wykresem. Jeśli m kwadrat będzie mniejsze jak cztery, no to będzie zero punktów wspólnych, czyli zero rozwiązań. Jeśli m kwadrat będzie równe cztery, no to prosta się z tą półprostą pokryje, czyli będzie nieskończenie wiele rozwiązań. Nieskończenie wiele. A jeśli ta liczba m kwadrat będzie powyżej czwórki, czyli m kwadrat więcej jak cztery, no to przetnie w jednym miejscu, czyli będzie jedno rozwiązanie. I trzeba jeszcze tylko rozwiązać nierówność. M kwadrat mniejsze od cztery.
M kwadrat mniejszy od czterech to jest nierówność kwadratowa. Przenieśmy czwóreczkę na stronę lewą. Miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej z lewej strony to jest dwa i minus dwa. Minus dwa i dwa. Parabolka gałązki do góry, no i mniejsze. Czyli ostatecznie wpiszemy, że jeśli m należy do przedziału od minus dwa do dwa, to jest ten przypadek, czyli jest wtedy zero rozwiązań. zero rozwiązań. Jeśli m kwadrat równa się cztery, czyli m równa się dwa lub minus dwa, czyli jeśli m należy do zbioru minus dwa i dwa, to wtedy jest nieskończenie wiele rozwiązań. No i rozwiązaniem nierówności m kwadrat większe od czterech to byłby taki sam rysuneczek, tylko zrzutowałbym wykres, który leży nad osią, czyli m należy od minus nieskończoności do minus dwa, suma od dwa do nieskończoności. I to jest ten ostatni przypadek, czyli równanie będzie miało w tym przypadku jedno rozwiązanie. Czyli zero rozwiązań, m należy od minus dwa do dwa, jedno rozwiązanie od minus nieskończoności do minus dwa i od dwa do nieskończoności, a dla dwójki lub minus dwójki równanie to wyjściowe ma nieskończenie wiele rozwiązań. Ostatnie zadanko na dzisiaj. Dla jakich wartości parametru m takie równanie ma rozwiązanie? Nieważne ile, żeby miało rozwiązanie. Znowu na lewej mam niewiadomą, mam x, a na prawej już jest tylko jakaś literka m, czyli wykresem funkcji na prawej stronie jest prosta, równoległa do osi O X. Natomiast tutaj w mianowniku przykre są te trzy kropeczki, trzeba to zlikwidować. Jak mamy trzy kropeczki i już na końcu po kropeczkach nic, to zawsze to będzie chodziło o szereg geometryczny, który jest zbieżny, jeśli wartość bezwzględna z Q jest mniejsza od jeden. I wtedy suma szeregu to jest A jeden przez jeden minus Q. No i w tym przypadku A jeden to jest jedna trzecia do x, natomiast Q to jest drugi wyraz przez pierwszy albo trzeci przez drugi, to też jest jedna trzecia do x. Jak weźmiemy jedną trzecią do dwa x przez jedną trzecią do x, no to dzieląc dwie potęgi o tych samych podstawach, przypisujemy podstawę, a wykładniki się odejmuje. dwa x minus x, czyli jedna trzecia do x. Czyli Q, tak jak wyraz pierwszy, to też jest jedna trzecia do x. No i muszę tylko wpisać założenie.
Że wartość bezwzględna z q, czyli wartość bezwzględna z jedna trzecia do x musi być mniejsza od jeden, ale pod wartością mamy wyrażenie dodatnie, więc tej wartości bezwzględnej nie trzeba, to jest to samo wyrażenie. A jedynka to jest jedna trzecia do zerowej. Funkcja wykładnicza przy podstawie mniejszej od jeden jest malejąca, czyli znak nierówności sobie zmieniamy, czyli x nie mniejsze, tylko większe od zera. Natomiast wzór tej sumy to jest a jeden, czyli, a może to z tamtej strony napiszę, czyli ta suma to jest a jeden, czyli jedna trzecia do x, przez jeden minus q, czyli też jedna trzecia do x. A jeden, czyli jedna trzecia do x, to jest licznik i w mianowniku jest jeden minus q, czyli też jedna trzecia do x. Tutaj pamiętamy, że to jest dziedzina tej funkcji. Przedział od zera do nieskończoności. Trzeba by to troszkę przekształcić, żeby fajnie wyglądało. Tutaj mam ułamek do potęgi w liczniku, czyli jeden do x to będzie jeden przez trzy do x. I tutaj też licznik, czyli jeden do x to jest jeden przez trzy do x. I teraz, żeby się pozbyć tych piętrowych ułamków, pomnożę ten licznik duży i mianownik duży przez trzy do x. I teraz trzy do x się skróci, zostanie jeden. jeden razy trzy do x to jest trzy do x. I tu trzy do x się skróci, czyli jeden. I to jest tylko mianownik tego ułamka. Więc jak jeszcze dam trzy przez ten ułamek, to będę miał trzy, zamiast dzielić przez ułamek, to pomnożę przez odwrotność, czyli razy trzy do x i minus jeden. Czyli będzie trzy razy trzy do x minus trzy. Ta trójeczka jeszcze mi przeszkadza, to zrobimy sobie, że to jest trzy do x plus pierwszej, bo trzy to jest trzy do pierwszej i minus trzy. No i to jest ostatecznie wzór funkcji, która jest na lewej stronie przy założeniu, że x jest większe od zera. Czyli lewa strona to będzie f od x równa się trzy do x plus pierwszej minus trzy dla xów większych od zera. A prawa strona to jest jakaś tam funkcja g od x, dwa minus m M kwadrat minus jeden. To jest funkcja stała, ale to zadanie w ogóle ma sens, tak przy okazji, jeśli m nie, nie jest jedynką albo minus jedynką, ale to nie chodzi o dziedzinę tego równania, bo w dziedzinie jest tylko x. No to namalujmy wykresik tej funkcji na stronie lewej. Czyli najpierw namaluję trzy do x, a potem trzy do x plus jeden i minus trzy. Jeśli to jest f od x, to co to jest ta drugi, ten drugi wzorek? W miejsce x daję x plus jeden, czyli f od x plus jeden i jeszcze odejmuję duże trzy. Czyli pierwszy wykres przesuwam o wektor minus jeden i minus trzy. Minus jeden i minus trzy. Więc trzy do x przechodzi wykres przez zero, jeden i przesuwamy w lewo o jeden i w dół o minus trzy. Czyli asymptotka będzie teraz nie na zerze, tylko na minus trójce. Mniej więcej tutaj. I teraz ten punkcik przesuwam minus jeden i minus trzy. No to wykres przetnie oś o x i przetnie też oś o y. No to policzmy sobie, ile to jest f od zera. Jak za x dam zero, to jest trzy do pierwszej, czyli trzy minus trzy, czyli zero. W takim razie przejdzie przez punkt zero, zero. No to, to jednocześnie jest też miejsce zerowe. W takim razie malujemy taką krzywą wykładniczą. Tu jest na minus trójce, ale ten wykres mamy tylko dla xów większych od zera. Czyli ostatecznie będzie tylko tutaj dziureczka i ten kawałeczek. Czyli tu nie ma punkciku i tu sobie leci w górę. I to jest wykres tej funkcji na lewej stronie tego równania. No i wykresem funkcji na prawej stronie jest prosta, więc żeby równanie miało rozwiązanie, no to ta prosta musi mieć przynajmniej jeden punkt wspólny z wykresem, więc musi być to ta liczba większa od zera. Jak będzie mniejsza od zera, to będzie zero rozwiązań. Przy zerze też jest zero, bo tu jest dziurka, czyli musi być większa od zera. Więc ostatecznie trzeba rozwiązać nierówność, że to wyrażenie musi być większe od zera. No to trzeba jeszcze tę nierówność rozwiązać.
No to wpisujemy dwa minus m przez m kwadrat minus jeden większe od zera, czyli licznik razy mianownik dwa minus m, czy m kwadrat minus jeden większe od zera. To jest tak samo, jakbym pomnożył ten obie strony równania przez kwadrat mianownika, ale czy dzielimy, czy mnożymy dwa wyrażenia o takich samych znakach, to wynik jest dodatni. No i pamiętamy, że m różne od minus jeden i m różne od jeden. Tu jeszcze sobie rozłożę ten drugi czynnik ze wzoru skróconego mnożenia m minus jeden, m plus jeden. I namaluję przybliżony wykres tego wielomianu na lewej stronie. Miejsca zerowe to są minus jeden, jeden i dwa. Minus jeden, jeden, dwa. Współczynniki tu jest plus, plus i minus, czyli zaczynam wykres z dołu, z prawej strony i wszystkie pierwiastki są jednokrotne, więc wykresik się wszędzie przebija. No i ma być większy od zera, czyli rzutuję wykres, który leży nad osią O X. No i odpowiedź m należy od minus nieskończoności do minus jeden otwarty, suma od jeden do dwa otwarty. Tu nie ma ani minus jedynki, ani jedynki, czyli odpowiedź, dla jakich m takie równanie ma rozwiązanie, dla m należących do sumy takich dwóch przedziałów. Dobrze, to na dzisiaj kończę. Dzięki za uwagę. Czekam na suby, lajki i do miłego zobaczenia.